Mamy, proszę Państwa, trochę gamingowych rzeczy do obejrzenia. I teraz rzucę pewnego rodzaju sugestią, która mam nadzieję się nie sprawdzi. Rozmawialiśmy trochę wstępnie o tym, i ja teraz tylko to powtórzę, że te wielkie firmy, które produkują wielkie gry, wysokobudżetowe rzeczy i w zasadzie z tego słyną, mają taki kierunek disneyowski aktualnie. Ostatnio zwróciłem na to uwagę przy Blizzardzie. Dzisiaj będziemy oglądali materiał PlayStation o Horizon. I mam takie przypuszczenie, że to dzieje się dokładnie także tutaj. Czyli mamy taką ja na to mówię Fortnite'yzacja, ale to trochę Pixar, trochę Disney. I jesteśmy w takich czasach, kiedy trochę Disney się wycofuje z tego typu pomysłów. Zdziecinnienia pewnych treści albo zdziecinniania. Ale też miałem wczoraj dyskusję, właściwie dyskusję. Ktoś mi napisał w komentarzu bardzo celnie, że być może oni wiedzą, co robią. Może to jest najlepszy sposób. Może pozyskiwanie nowych klientów, którzy lubią pewne treści, jest najlepszym sposobem, żeby markę, przedłużyć żywotność marki, że ja, jakkolwiek cudowny bym nie był, nie jestem grupą odbiorczą. I pomyślę sobie, no może w tym jest trochę racji. Może tak jest. Może ta nowa publiczność faktycznie gdzieś tam istnieje, wchodzi w ten świat gamingu i potrzebuje takich treści. Może tak. Może historia zatoczyła koło, my stare dziady będziemy żyć przeszłością, a nowi, młodzi gracze potrzebują być wtajemniczeni w świat gier przy użyciu bardzo prostych, trochę takich dziecinnych środków. Może to jest jakiś długoterminowy pomysł. Trzeba też to brać pod uwagę. Nie jest to pomysł, który mi się podoba. Ale poczyniłem tę całą zapowiedź, nie widząc jeszcze materiału. Może się okazać, że to jest dojrzały, krwawy i brutalny materiał dotyczący HORIZON Hunters Gathering. Zobaczmy.
Hi everyone, I'm Jan-Bart van Beek. I'm the studio director here at Guerrilla. Now at Guerrilla, we love exploring the Horizon universe. And with every new project, we ask ourselves, where can we take our players next? What new stories can we tell? And what new experiences can we create? And we heard many of you wondering, but what is Guerrilla working on? And today, we get to show you. Before we dive in, I want to be very clear about one thing. We absolutely love making single-player games, and we're going to keep making them. They're a huge part of who we are as a studio.
Ale dupochron na dzień dobry, bardzo rozsądny, wynikający z tego, że rozumieją, jak ludzie bardzo bulwersują się tym, że studia odpowiedzialne za singleplayery robią nagle usługi. Więc dobrze, że to powiedział na początku, co wcale nie musi oznaczać prawdy. Może kazali im robić multiplayery teraz i gry usługi i to, że oni kochają singleplayery, to wcale nie znaczy, że będą mogli je robić. Ale no przynajmniej wiemy, że szef studia lubi singleplayery. Bardzo się cieszę. Bardzo się cieszę. Mam nadzieję, że mu dadzą pieniądze na kolejne singleplayery. Więc tutaj, proszę Państwa, została zastosowana manipulacja. Mam nadzieję, że ona wynika z prawdziwych doświadczeń tego człowieka, a nie tylko z tego, żeby nam zamydlić oczy.
But next to that, we also had this long-standing dream to try to do something different. Our own take on how you can explore the world of Horizon together as a team of machine hunters.
It's something new, it stands on its own, but it's also still very much Horizon.
I z tym też się zgodzę. Świat Horizona sprzyja rozgrywce wieloosobowej, kooperacyjnej, bycia w tym świecie, życia w tym świecie. On jest bardzo przekonujący, ten świat. Ja głęboko w niego wszedłem, mimo tego, że bohaterka Aloy taka trochę paladyńską wersją jest... Za bardzo jest paladynką. Jest taka nużąca ta postać, bardzo jednowymiarowa. Ale przyjemnie mi się grało. Bardzo dobrze wspominam Horizon i wydaje mi się, że to jest świetna okazja, żeby tam wejść do tego świata postacią wykreowaną przez siebie. Więc mam dużo szacunku po pierwsze do technologii, którą tam wykorzystali i do samej gry. Świetnie się bawiłem. Liczę na to, że będzie więcej tego typu przygód. Ale zobaczmy. Zobaczmy, może akurat oni zrobią to dobrze. Czyli zrobią tę usługę w świecie, który się do usługi nadaje.
Let's take a look at how this new journey begins.
From the ashes of the old world came the machines. For ages, they were the guardians
Już mogliby to robić na silniku gry, nie? A nie taka, ale okej. Nie kupił was ten świat na dzień dobry? Te właśnie dinozaury mechaniczne i te zwierzęta mechaniczne? To strasznie przemówiło do mojej wyobraźni. Plus historia, która jest opowiadana, zwłaszcza w pierwszej części gry, fantastycznie to uzasadnia. Te maszyny, te sztuczne inteligencje, które zajmują się utrzymaniem świata przy życiu, ta wojna, do której doszło. Dobra to jest rzecz. Naprawdę, to tak moją wyobraźnię poruszyło. Jak oglądałem pierwsze gameplaye, no to byłem pod ogromnym wrażeniem tych maszyn i tego, jak one działają i po co one tam są w ogóle. Uważam, że to jest bardzo kompetentnie zbudowany świat.
of the natural world.
Aż mam ochotę znowu wrócić do tego i pograć jeszcze raz.
Then they turned against us. Now, they're getting deadlier by the day, all across the land.
No właśnie, ale trochę spełnia się to, co mówiłem na początku. Te postacie są... Od razu mi się to, cała ta scena tutaj zrealizowana, od razu mi się skojarzyła z tym, co Overwatch pokazywał i w jaki sposób Overwatch pokazywał. Jakby nadal ma to miejsce, nadal jest to coś, co ja mogę polubić, nawet z perspektywy chłopa, który jest stary i ma innego rodzaju wspomnienia, jeżeli chodzi o gaming. Ale chyba widzimy wyraźnie taki ślad. Czy on jest dobry, czy on jest zły, to jest oczywiście pod dyskusję i każdy ma inne potrzeby. Ale to jest chyba taki trend, który jest może niezaprzeczalny, ale może za daleko idę, okej? Może widząc dwa albo trzy przykłady tego typu idei, może dostrzegam ją wszędzie tam, gdzie nawet jej nie ma.
People are dying. That's why our leader gave me this command. We have to fight back. And to do That, we need a team.
Możemy mówić, ta Fortnite'izacja, o której ja wspomniałem, staram się spojrzeć na to z perspektywy komentatora na YouTubie, który jasno mi powiedział, że no słuchaj stary, no świat się zmienia. I co by nie patrzeć, ja już trochę dopowiadam, mnóstwo graczy się wychowało na Fortnite. Mnóstwo, jest miliony tych ludzi, nie? I może ten zamysł, mimo tego, że on mi nie pasuje i wielu graczom w moim wieku albo z mojego pokolenia, może trochę młodszym, też nie będzie pasować. Ale może to jest wizja, którą trzeba mieć, nie? Może to zadziała, o tak. Więc no, ja nie jestem fanem, ale rozumiem, zaczynam rozumieć logikę, która za tym stoi. Może da się stworzyć dobrą grę, stosując tego rodzaju stylistykę. Bo to jakby główna idea jest taka, to w jaki sposób ty pokazujesz ten świat gry, to pal licho, to sobie rób co tam chcesz, ale ty to zrób dobrze, niech ten gameplay będzie ciekawy, nie? To powinno nas przede wszystkim interesować. Więc ja już odkładam trochę na bok moje narzekania na wygląd tych postaci i ten vibe generalny tego, byle gameplay był dobry. Jeżeli dobrze to zrobią, to nie ma dla mnie znaczenia, to ja będę grał.
Soldiers
No i też kwestie technologiczne. Faktycznie tego rodzaju pokazywanie gry może mniej obciążać
and mercenaries
sprzęty. Jezus Marian, Boże drogi, god damn it. To mnie wzięło z zaskoczenia akurat. Dobra, tego nie będę komentował. Zero zaskoczenia. Myślałem, że dziewczyna siedzi w mechu. To chciałem powiedzieć. Myślałem, że to jest mech. Ale dobra, żarty na bok.
who may have crossed it now and then. Infiltrators who hide in the dark. And champions
Hej, ale przestańcie. To powiedziałem, że ona jedzie w mechu, ale nie, że jest mech. Rozumiecie? Mech. Ej, różne są gusta, okej? Proszę Państwa, to, że ta dziewczyna raczej nie miałaby szansy biegać tak szybko i tak długo, to jest historia, która pochodzi ze świata prawdziwego. Natomiast jeżeli chodzi o jej wygląd, to są mężczyźni, którzy uwielbiają takie kształty i mają do tego absolutne prawo i są dziewczyny, które uwielbiają takie kształty. No, nie idźmy za daleko, okej? Można uznać, że to jest nierealistyczne. <laughs> Obok tego się trzymajmy. I dalej nie ma co się za bardzo wdawać w dyskusję na temat tego, czy to jest mech, czy to nie jest mech.
who shine in the light. Upstarts whose stories are just beginning. And legends looking for one last shot.
Ej, słuchajcie, to jest też tak, nie? Jeżeli mamy do czynienia z taką grą, w której możecie sobie stworzyć swoją własną postać, to kompletnie nie mam żadnego problemu z niczym. Znaczy każdy gracz indywidualnie reprezentuje siebie tak, jak ma ochotę. Ta dowolność, ten wybór to jest coś, co kompletnie zaspokaja moje potrzeby. Różne są. Na przykład ktoś może stworzyć taką bardzo otyłą postać i być świetny w PvP, jeżeli tam jest PvP. Ktoś może sobie stworzyć takiego starszego dziadka z młotem dwuręcznym, jeżeli ma ochotę i ma taką fantazję. O to chodzi. Spełniajmy swoje fantazje tak, jak chcemy i nie przeszkadzajmy innym spełniać swoich fantazji. Tak długo, jak dostarczamy pewne treści, nie eliminując innych, które są potrzebne do reprezentowania innych osób, to jest git, nie? Jeżeli to się odbywa kosztem szerokiej reprezentacji bez eliminowania niektórych grup, to jest to najlepsza rzecz, jaka może być. Sobie stwórz postać, na jaką masz ochotę. Niech to cię reprezentuje w każdym możliwym celu. Fantastycznie jestem za.
The last line of defense for those who need it most. Made up of the greatest hunters in the land. This
Ten mech jest po prostu wyjątkowy. To jest wyjątkowa postać. Tam powiedziałbym, że nawet tam coś nie pykło. <laughs> Coś tu nie gra. Ja mam wrażenie, że ona była szczuplejsza, kiedy realizowano ten trailer, a potem ktoś to obejrzał i powiedział, trzeba tu trochę, trzeba dorzucić, <laughs> że za mało, trzeba dorzucić do pieca. Ja myślę, że ktoś ją tam przysiadł na tym i powiedział, nie, no ona jest za mała, <laughs> musimy ją powiększyć. No to już jest tak, jest to trochę irracjonalne, okej?
is Hunters Gathering.
So yes, we're going with a very different look here, and that's very much by design. Horizon Hunters Gathering is a very dynamic co-op action game. We've tuned the combat so it works
A wy jesteście czepialscy, ale dobra, pójdźmy w tę stronę. Może ja nie powinienem, potem na YouTubie ludzie mnie skorygują. To, że ona jest gruba, to wam nie przeszkadza, ale że ma inny kolor włosów, to już jest problem. Słuchajcie, to jest też tak, nie? Że takie dziewczyny, które nie uchodziły za... Żeby wszystko to jest obyczajowe, to jest światopoglądowe, to nie są moje idee, to są takie obserwacje, nie? Że jeżeli macie w gronie koleżanek, koleżankę, która się wyróżnia nie do końca w najlepszy możliwy sposób, powiedziałbym w ramach tego, co jest uznane za standard urody, to co jej mówią koleżanki? Ale masz piękne włosy, nie? Więc to jest, dlatego w tych włosach też się pojawiają pewne zróżnicowania, nie? Taki trochę tymi włosami się eksperymentuje wtedy. To nie jest uzupełnienie pewnej idei. Tak działa rzeczywistość. Nie wiem, czy to ma sens, nie wiem, czy to działa za każdym razem. Ale tak, no.
Po czym poznać, że koleżanki uważają jedną z dziewczyn za niespecjalnie atrakcyjną? Po tym, że opowiadają, że ma piękne włosy. Masz piękne włosy, musisz coś z tym zrobić. Więc okej, no dlatego ona ma być może inny kolor.
Really well for a team of hunters, and we believe that works best when supported by an art style that really matches that energy. We're going to be showing you more gameplay in a minute, so you can judge that for yourself. Now, one more thing before we continue. This game is still very much in development. Some things are going to be polished, others are still going to change. And that's exactly why we want to bring you in this early. So stay tuned till the end, because we want to invite you to come and help playtest the game with us and be part of giving the game its final shape.
Hi, I'm Arjen Bak, Game Director at Guerrilla. With Hunters Gathering, we're bringing back what makes Horizon so unique. Set in the American West, 1,000 years from now, civilization has collapsed. The hunters are all
Czemu oni robią gry, które upadną po jednym dniu? Właśnie dlatego, że głęboko wierzą, że jest jakaś grupa odbiorcza dla tego towaru i robią to w zaparte, idą i robią te gry właśnie dla nich. Bo może to się... Bo z jednej strony to może wynikać z jakiejś naiwnej wiary w jakąś grupę, która nie istnieje, ale może ta grupa tam jest, nie? Może coś jest, no ileś tam firm idzie w tego rodzaju pomysły i może któryś się w końcu przebije do tych fanów Fortnite'a czy do kogoś. Więc takie mają. Ja nie jestem negatywnie nastawiony do tego projektu. Ja wierzę w tę firmę, oni dostarczali fajne rzeczy, zwłaszcza technologicznie. Może im się uda. Ja jestem absolutnie otwarty na to, żeby to sprawdzić, przetestować uczciwie i opowiedzieć, co ja myślę na ten temat. Mimo tego, że jakby znacie, ja jestem prostak, bardzo często to prostactwo wyrażam i być może jestem totalnie niewłaściwą grupą, żeby nie reprezentuję właściwej grupy, która mogłaby tę grę przyswoić, ale mimo to sięgnę. Sięgnę, bo mam nadzieję, że zrobią to dobrze. Może być dokładnie to samo, co z innymi tytułami tego rodzaju, że one padną po tygodniu. Ale może nie, może to zadziała. No, sprawdźmy, na spokojnie.
that stand between the tribes and the massive animal-like machines that threaten their survival. And the crisis is only getting worse. The machines have grown deadlier and they're more dangerous by the day. Someone has to step up and push back, and that is the Gathering, a crew of unlikely heroes venturing out into the wilds to stop the machine threat. We'll launch with a roster of hunters that grows over time. Now, in our first playtest, you'll be able to play as Rem, Sun, and Axel, three hunters with very different approaches to combat and teamwork.
Zaraz, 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 zaraz. Czy on powiedział, że to są postacie, które wybieramy, spośród, czyli postacie są wygenerowane i nie można sobie zrobić własnych? Że to są postacie o określonych charakterach? Bo to już jestem mniej szczęśliwy w takiej sytuacji. Bo jeżeli ja mogę sobie stworzyć samodzielnie postać, to jest git, to jest, nie mam żadnego problemu. A jak mam ograniczoną pulę, no to już jakby trochę Trochę się nie spina z moim pomysłem. Znaczy z moją wizją tego. To jest taka rzecz, która mi się nie podoba. Jeżeli mam pełną swobodę w tworzeniu postaci, to git. Jeżeli mam wyznaczony zakres bohaterów, to oni mnie nie przekonują za bardzo. Przynajmniej ci, których widziałem, to mnie nie przekonują.
Axel, three hunters with very different approaches to combat and teamwork.
Let's fight!
Combat is at the core of Hunters Gathering.
Incoming attack!
It is tactical, reactive, and skill-based. We took the precision and tactical depth of Horizon's
To jest cel shading, nie? To, co tutaj się odbywa. To jest chyba taki rodzaj, nie wiem, czy Grzesiek Wątroba o tym nie opowiadał, ja nie chciałbym go tutaj źle zacytować. To jest taki przykład gry, gdzie mamy do czynienia z animowanymi postaciami, a oświetleniem realistycznym. To jest połączenie tych dwóch takich trochę realizmu, trochę fikcji i to oddaje pozytywny efekt wizualny. Wydaje mi się, że coś takiego tu się dzieje, ale to nie jestem pewny, bo może go w ogóle źle cytuję, to przepraszam.
combat and build it for a team environment. You'll have to read enemy movements, time your attacks, and combine abilities with your squad to take down the most powerful machines.
Yeah!
It is a challenging game, and you really have to earn that victory. Now, when you start a mission, you pick and prepare your hunter. Each has very different melee, range playstyles, and weapons. You can select between classes for each hunter that change their abilities, from tank to support or tactician.
Jakby wyraźnie widać, że chyba nie tworzysz swojej postaci, tylko wybierasz z puli i możesz ewentualnie tych bohaterów zmieniać, dobierając sobie tam skille. I to już dla mnie jest duży minus. Jak do tej pory nie miałem takich uwag poza tam wizualnymi, coś tam mi się podoba, coś nie, ale to wizualia nie mają już dla mnie znaczenia, gameplay się liczy, to jest dla mnie duży minus, że ja nie mogę wygenerować swojej własnej postaci. A to bardziej wygląda jak hero shooter albo coś w rodzaju extraction shootera zbudowanej na bazie hero postaci. Zobaczymy jak dalej, bo ja tylko zgaduję, no może za chwilę wszystko będzie jasne.
During a hunt, you can tinker with a roguelike build system. Every machine encounter you beat gives you powerful tactical options. You've got perks, weapon upgrades, and various upgrades to your stats. In each run, you'll have to try and find the best possible combination of power-ups to take on the biggest machine. You'll be able to explore four large and very different environments at launch, each with its own look, its own atmosphere, and its own challenges for your squad to master. At the center of it all is the Hunter's Gathering. This is where you upgrade your gear, tweak your loadout, and team up for the next hunt. It is also just a fun place. For example, you can hang out in your own customizable campsite and then head back into the wilds.
Let's get out there.
HORIZON Hunters Gathering
No nie leży mi ten pomysł za bardzo. To, co widzę, to... Czyli mamy jakiś hub, w którym sobie tam siedzimy i urządzamy go sobie wedle własnego uznania i chodzimy po misjach i tam pewnie zbieramy rzeczy. Nie wiem, czy to jest tylko i wyłącznie wątek kooperacyjny, czy tam będzie także PV, PvP, PvE, ale no, nie przekonują mnie. Teraz po obejrzeniu tych paru minut jestem zdecydowanie bardziej cięty na to. W sensie cięty to źle, ale takie mam coraz głębsze przekonanie, że to totalnie nie będzie dla mnie.
is all about challenge and mastery, and the missions that you go on lean right into that. During our first playtest, you'll get to try two very different mission types.
Let's show 'em what we got.
In Machine Incursion, you fight to stop a large-scale machine assault on the tribes.
To, że to młodzieżowe ma być, to mi nie przeszkadza. Ja byłem przekonany na początku, że to będzie bardziej coś w rodzaju świata otwartego, w którym sobie generujesz postać, chodzisz, zdobywasz zasoby, coś tam budujesz, idziesz na jakieś tam konkretne misje, gdzie masz jakieś cele do wykonania i ewentualnie możesz to robić także z innymi ludźmi. To wygląda totalnie jak inna wersja Hero Shootera, przerobiona w formacie kooperacyjnym i trochę tego Extraction Shootera. Tak to widzę i no to może nie do końca dla mnie, ale no zobaczymy dalej. No nadal zamierzam to sprawdzić. Nie?
With your squad, you plan and coordinate which randomized power-ups to collect before facing a relentless boss machine.
Work together, win together.
Time is limited, with a violent storm closing in that cuts
Jesus fucking Christ. No dobra, to z minuty na minutę coraz gorzej się z tym czuję. Moja otwartość jest zamykana, nie? No jeszcze tego brakuje, żeby strefa się zamykała, zmuszając nas do zmierzania w określoną stronę. Czyli połączyli Hero Shootera, Extraction Shootera i do tego dołożyli wątki Battle Royalowe, czyli strefa, która się zmniejsza, i to nas pogania. Czyli nie ma takiego casualowego chodzenia, biadolenia o niczym i zbieraniu kamyczków.
down your options to get stronger.
What is all this?
The next is Cauldron Descent. In this multi-stage dungeon, the hunters take the fight to the enemy. You decide which path to take, from brutal machine encounters to really challenging obstacles. They all require teamwork. Every clear chamber shapes your run and gives you power-ups to descend deeper and claim the rewards. These modes are the foundation of Hunters Gathering. Tough, replayable, and built for squads want to master them.
Świat wygląda fajnie, to niezaprzeczalnie, nie? Mimo tej grafiki bardzo, bardzo fajnie to wygląda.
We'll continue to evolve them with your feedback throughout our playtests.
At launch, you'll be able to play the story campaign solo with NPCs or together in co-op, but that won't be part of the playtest. We want you to experience the story fresh when the game is ready. What we can say is that it's fully canon within the Horizon universe. It introduces new characters, new threats, and new mysteries that expand this part of the world. And the story doesn't stop at launch. We'll keep adding new adventures over time to the game.
Nie wszystko musi być dla mnie, to ja to jestem w stanie zupełnie spokojnie przetrawić, ale to trochę szkoda, bo miałem takie wrażenie, że to mogłoby być dla mnie, mimo tego wszystkiego, co tutaj, mimo tego wyglądu. Kurde, liczyłem, bo to faktycznie świat Horizon poruszał moją wyobraźnię. Opowiadałem o tym na początku, nie?
We hope you've enjoyed your first look at Horizon Hunters Gathering.
Mam wrażenie, że mają fantastyczny świat i wrzucili do niego wszystkie te rozwiązania, które kompletnie mi nie pasują.
We're beginning a journey and we're inviting all of you. Though it's still early days, you can expect more regular development updates and playtest announcements from us in the coming months.
I to nadal może być dobra gra, ale tak bardzo nie dla mnie.
To stay in the loop on all of the latest news about the game, we've launched a brand new Horizon Hunters Gathering Discord and social channels.
Ale kto wie, może zostanę zaskoczony. Ale no nie zostałem porwany tutaj.
We'd love to see you there.
Kurde.
From all of us at Guerrilla, thank you for joining us today. Horizon Hunters Gathering is about taking on challenges together.
Naprawdę wszedłem w ten projekt z taką myślą, w ten materiał, że okej, może coś, może będzie fajnie.
So we appreciate your help, and we're just getting started.
I wyszedłem z tego filmu z gorszym nastawieniem, no. No nie podeszło mi to, zniechęciło mnie to. Ta prezentacja zniechęciła mnie do tej gry, cholera jasna. Myślałem, że trochę się pośmiejemy właśnie z tej takiej Fortnite'yzacji, że to będzie zabawne, ale taki będzie raczej pozytywny wydźwięk, że okej, no może to jak ta gra wygląda na mnie podchodzi, ale gameplay jest obiecujący, świat jest ciekawy. Wszystko to, co mi nie leży, to tam wrzucili, no. Kurde, bardzo, bardzo projekt nie dla mnie. Ale no, trzeba będzie sprawdzić. Tam jakieś informacje na temat pierwszych testów się pojawią. Może tak, no kurde, a tak bardzo chciałem sobie pochodzić po świecie Horizon własnoręcznie zaprojektowaną postacią. Bo jak mówię, no Aloy lubię, ale to ja bym, wiecie, zrobił takiego, kurde, byczka z brodą, nie? Co tam chodzi, walczy toporem. To takie, no, taką miałem wizję, taką miałem fantazję grając Horizon. I liczyłem na to, że tę fantazję zrealizuję tutaj. Ale <laughs> chyba nie specjalnie. Chyba że wezmę tego dziada z młotem, nie? Ale to takie, no już szukanie, chodzenie na ustępstwa ze swoimi własnymi fantazjami. To nie do końca mi to leży. Jeżeli chodzi w ogóle sam model hero shooterów w ramach extraction gier, też nie jest takim złym pomysłem. Jest kilka projektów, które teraz są realizowane, które na podobnym pomyśle się opierają. I to może w ogóle ten wątek bohaterów, tak jak w hero shooterach, jak w Overwatchu, jak w Valorancie, jeszcze w paru innych produkcjach, to można to polubić. To nie jest jeszcze coś, co by mnie tak skrajnie odrzucało, ale połączenie tych pomysłów tutaj w Horizonie jakoś zupełnie mi nie leży. <laughs> Każda kolejna minuta miałem, o nie, o tylko nie to, o nie, dlaczego tak? No takie miałem przemyślenia.
Nie liczyłem na zbyt wiele, teraz jeszcze bardziej, <laughs> no jeszcze mniej liczę. No kurde, szlak.
Rytm życia w jego słowach, słychać echo w sercach nowych. Nie ma drugiego takiego jak on. Remigiusz rządzi, Rock Play, Rock Play krzyczy przez ekran. Rytm prawdy w ciemności niech trwa, świat widziany oczami mistrza. Remigiusz prowadzi jak gwiazda. Rock Play krzyczy przez ekran. Rytm prawdy w ciemności niech trwa, świat widziany oczami mistrza. Remigiusz prowadzi jak gwiazda. Ho, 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 jak gwiazda. Ho, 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 jak gwiazda.